Hejo, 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 hejo. Ja idę tam na chwilkę. Ponieważ tak, wiem, że tu jest Argentiva, ale ja poszłem tu po inną rzecz, ej. Gdzie to polazło? Nie gadaj, że to jest gdzieś tu. To ono w sekundę mogło tak daleko pójść? No gdzie ona jest? Bez kitu. No może gdzieś poleciała do góry. Może, nie wiem, gdzie ona jest. Gdzie ona jest? Ja tu nie zaskakuję, bo zginę. Ale gdzie to jest? Dobra, nie wiem, dobra. Gdzieś to mam. Tu gdzieś może? Gdzieś tu? Nie. Nie, to nie. Ja przeskoczę przez ten. Już zaparkowałem tak tam magmazaura, żeby się wchodziło o wiele lepiej. Ten ma full hapa. Ten nie ma full hapa. To dlatego. Sowa? To dlatego nie ma full hapa. Bo sowa ją leczy. I jego leczy sowa. Dobra, wynurzyła swój łeb, tak więc możemy iść tu.
Skóra sztabka. Złota chciałem powiedzieć. <coughs> Co tam było, bo już zapomniałem. Ile? Dopiero teraz to zauważyłem. Dobra, robimy Speedy Magmazaura. To będzie Sonic, a nie Magmazaur za chwilę. Ej, dobra, wiem, co zrobię. Ale poczekajcie. Okej, mogę to zrobić? Czekajcie. Nie, nie, czekajcie. Cięcie. Raptor tam leży wywalony. Ej, wiecie, co się właśnie wydarzyło? 210. 215, ale on był oswojony. A to jest albinos. Właśnie miałem respić alfa raptory. Tu też leży raptor, nie wiem dlaczego. Ej, gościu, dlaczego ty tak szybko zdechłeś? No. Nie pytajcie. Zobaczmy, ile poziomu został. No. Ej, ale co jest z tą grą nie tak? A dużo ma staminy już. Dobra, on jest dobry. <laughs> On jest moim ultra raptorem do teraz. 140 go nazwę. Da się nazywać jeszcze cyframi? Chyba już nie, nie? Teraz jak hopę te expił. To jest ultra raptor. Piesek do mnie przyszedł. Kleo, znowu będziesz już żarł. Ostatnio wszedł mi pod biurko i wyszedł z czymś dziwnym, nie wiem. Już pokażę wam, o jaki on jest szybki. Ja pierdzielę. Chodziło mi o to, że tak naprawdę chodziło mi o to, żeby respić alfa raptory i je ciągle zabijać. Ale on szybko zginął. Właśnie. Ale raptor. Chyba że trafimy jakiegoś 150, nie? To wtedy będzie. Czemu wpisałem jeden przez przypadek? Omega Raptor. 15. Z rana nagrywam, bo później mnie nie będzie w domu. O 20, ale albinos taki prawie. To nasz jest albinos, tu idź. W 140, muszę zapędzić 140. Zejdę sobie znowu. Nie jedz go, bo i tak go nie zjesz nigdy.
Da się, proszę, żeby się dało. Jest, da się! 140. Nie wiem, myślnik. Albo po prostu spacja. Chyba się nie da spacji. Dobra, zrobię tak, żeby się nie dało spacji. Genio. Genio. Nie wiem. Niech będzie Ultra Raptor, bo nie mam pomysłu. Nie tak. A da się. Dobra. Bo przecież tamtego raptora nazwałem. Dobra. Ale ja mogę go nazywać, dobra. Będę nazywał teraz dinozaura, na który zostały oswojone. Który? 190, mały, mały, mały. Poczekajcie, druga część będzie.